Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Okej, dzisiaj idziemy do Iglicy Karth, aby odkryć czy odnaleźć ścianę Alduina. Mamy tam się spotkać z samym Esbernem i z Delphine. No właśnie, już tutaj są. A coś wrogowie to są w ogóle. O. Dobra, to było easy. <gasps> Jestem przeciążony. Już? O, marchewka. Jest. Dobra. Zjadłem pomidory i jestem już w porządku. <laughs> Lecimy. Mhm. Wow. Jakie to są fajne rzeczy, ty. Esbern. Gdzieś ty? Co jest?
A, wygląda obiecująco.
Tak. To bez wątpienia robota akawirskich kamieniarzy.
Musimy opuścić ten most. Te filary muszą mieć jakieś znaczenie.
Mhm. Zagadka.
Tak. To symbole Akawirczyków. Zobaczmy. Mamy symbol króla i wojownika. I oczywiście symbol smoczego dziecięcia. To ten, który wydaje się mieć coś na kształt strzały wskazującej w dół, ku podstawie.
Mhm.
Chyba się zbliżamy. Musimy zachować ostrożność.
Jak mamy znaleźć wejście do niebieskiej przystani?
Musimy uważać. Nie sposób przewidzieć, jakie pułapki i znaki ochronne zostawiły starożytne ostrza.
To myślałem, że nam coś bardziej powie. A w sumie co się stało trzydziestego dnia pierwszych mrozów, bo nam tego nie powiedział.
To był zimny dzień. Koniec pierwszych mrozów niemal oznacza zimę w górach Jeral. W świątyni Władcy Chmur doszły nas wieści od posłańca, który jechał na złamanie karku z cesarskiego miasta. Trzydziesty dzień pierwszych mrozów. Rok sto siedemdziesiąty pierwszy. Trzydzieści lat temu. Tego dnia wybuchła Wielka Wojna. Ambasador Talmoru przekazał swoje ultimatum cesarzowi Titusowi Mede. Zażądali głów wszystkich agentów ostrzy z całego Aldmerskiego Dominium.
O kurczę.
Wiedziałem wtedy, że był to początek końca.
Dobra.
Musimy mieć się na baczności.
Jest to jakaś podpowiedź, cokolwiek? Nie. Chyba nie. Dobra, to spróbujemy standardowo. Najpierw trzy symbole.
Właśnie tak. Symbol na środkowej kolumnie.
O! O właśnie, po prostu trzy smocze dziecięcia.
Nie wiem, jakim sposobem nam się udało. Zobaczmy, co jeszcze dawne ostrza postawiły nam na drodze.
O! Tu trzeba. Wow. Aha! Już wiem. Patrzcie, symbol smoczego dziecięcia. Można chodzić tylko po nim. Bo pewnie in, inaczej to będzie... Nie wiem, wybuchnie. O! Okej. To się powinno chyba palić, jak się będzie schodziło po tym. Ale widzę, że...
Trzeba ci czegoś?
Dobra.
Wszystko wskazuje na to, że S...
Dobra, Esbern. Chodźże. Otworzyłem drogę. Idziecie?
Teraz powinno być bezpiecznie. Ruszajmy.
<laughs>
Sądzę, że jesteśmy blisko.
Jakie to zbagowane czasem. Dobra, bo tam powinny być płomienie, jeżeli by się stawało na symbolach innych niż smocze dziecię. Jest niebiańska przystań. Wow. Jaka głowa, jaka czacha, ja pierdzielę. Fajne. Ja bym coś wyrzucił. Hmm.
Kurczę. Co ja mogę wywalić? Dobra. Tarmo- talmorskie buty upuść. Rękawice upuść. Co jeszcze? No dalej nie. Dobra, miksturę jakąś. O, upuść. Dobra. I nic już nie bierzemy. <laughs>
Cudownie. I w jakim dobrym stanie.
Mm.
A, a oto i krwawa pieczęć.
No pięknie, pięknie.
Jeszcze jedna dawno zapomniana sztuka Akawilczyków. Bez wątpienia aktywuje ją. Cóż, krew.
Oj.
Twoja krew, smocze dziecię. Spójrz tutaj.
Potrzebujesz pomocy?
Można zobaczyć, jakim szacunkiem ostrza darzyły Remana Cyrodiila.
Udało się. Spójrz, wraca do życia.
Okej.
Udało ci się. Tam jest wejście. Prowadź, smocze dziecię. Zaszczyt postawienia pierwszego kroku w niebiańską przystani powinien przypaść tobie.
Wow.
Nie sposób powiedzieć, co znajdziemy wewnątrz.
Dobra. No to lecimy. Otwieramy niebieską przystań. Idziemy. Tylko oni teraz pewnie będą się wlóc za mną. Wow. Cóż to jest? Jest chyba ściana Alduina, tak? Ja tu się mogę porozglądać. Co tu jest ciekawego? Tu jest już w ogóle wyjście na Skyrim. O, to jakieś sale są. O, złoto. Nie, dobra, nic nie biorę, bo jestem pełny. Przeciążony prawie, że.
Rzemieślnicy Akawirczyków zaczęli inspirować się o wiele bardziej potoczystym stylem Nordów.
Interesuje nas ściana Alduina, prawda, Esbernie?
Tak, oczywiście. Podejrzewam, że później będziemy mieć więcej czasu, by się rozejrzeć. Zobaczmy, co jest przed nami.
No właśnie, chodź, chodź. Chodź, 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 szybko, szybko do ściany, bo chcę kolejne zadanko robić, popchać fabułę główną do przodu, potem zrobić jeszcze inne pozostałe zadanka poboczne.
Na kości Szora! Jest! Ściana Alduina!
Nagle, nagle pobiegł teraz.
W doskonałym stanie. Nigdy wcześniej nie widziałem wspanialszego przykładu płaskorzeźby z wczesnej drugiej ery Akawirczyków.
Potrzebujemy informacji, a nie wykładu z historii sztuki.
Tak, tak. Zobaczmy, co my tu mamy.
No.
Spójrz, to Alduin. Ta tablica pokazuje zaranie czasów, gdy Alduin oraz smoczy kult rządzili Skyrim. Tutaj ludzie sprzeciwiają się swoim smoczym władcom podczas legendarnej smoczej wojny. Upadek Alduina stanowi najważniejszy element ściany. Widzisz? Tutaj spada z nieba. Języki Nordów, mistrzowie głosu, zebrali się przeciwko niemu.
Wiadomo, jak go pokonali? Czy nie po to tu jesteśmy?
Ach, cierpliwości, moja droga. Akawirczycy nie byli zbyt bezpośrednimi ludźmi. Wszystko ujęte zostało w alegoriach oraz mitycznym symbolizmie. Tak, tak. Te wici, które wydostają się z ust norskich bohaterów, to akawirski znak symbolizujący krzyk. Ale nie sposób dowiedzieć się, co ten krzyk oznaczał.
Chcesz powiedzieć, że użyli krzyku, by pokonać Alduina? Na pewno?
Hmm. Och tak. Najpewniej coś związanego ze smokami albo samym Alduinem. Pamiętaj, tę ścianę wzniesiono ku przestrodze przyszłych ostrzy. Nic nie znalazło się tutaj przez przypadek.
A więc szukamy krzyku. A niech to! Potrafisz sobie wyobrazić coś takiego? Krzyk zdolny strącić z nieba smoka?
Hm. Siwobrodzi mogą coś wiedzieć.
Pewnie masz rację. Liczyłam, że uda nam się uniknąć mieszania ich w tę sprawę, ale chyba nie mamy wyboru.
Co masz przeciwko siwobrodym?
Gdyby postawili na swoim, czekałyby cię długie posiedzenia na tej ich górze i gadanie do nieba, czy co oni tam robią. Siwobrodzi tak bardzo boją się potęgi, że z niej nie korzystają. Pomyśl o tym. Czy próbowali zakończyć wojnę domową? Albo zrobili cokolwiek w sprawie Alduina? Nie. I boją się ciebie. Boją się twojej potęgi. Wierz mi, nie trzeba się bać. Pomyśl o Tiberze Septimie. Myślisz, że założyłby cesarstwo, gdyby słuchał Siwobrodych?
Hm. Wow. No co tu powiedzieć teraz? Siwobrodzi mogą mieć rację, niech będzie.
Tylko jeśli nie wiesz, jak jej używać. Wszyscy wielcy bohaterowie musieli się nauczyć korzystać ze swej potęgi. Ci, którzy ugięli się pod ciężarem swego przeznaczenia. Cóż, o nich się nie opowiada, prawda? No i są jeszcze złoczyńcy. Ci, którzy użyli potęgi dla niewłaściwych celów. Zawsze istnieje możliwość wyboru. I zawsze w grę wchodzi pewne ryzyko. Lecz jeśli będziesz żyć w strachu, że coś może pójść nie tak, skończysz siedząc z założonymi rękami. Jak siwobrodzi na tej swojej górze.
Wow. Lepiej pójdę zobaczyć, co Arngeir wie o tym krzyku.
Świetnie. Miło, że już cię przyjęli w szeregi swojego małego kultu. Jakoś mam wątpliwości, czy pomogliby mnie lub Esbernowi. Rozejrzymy się po niebiańskiej przystani i zobaczymy, co jeszcze zostawiły dla nas dawne ostrza. To taka kryjówka, że lepszej nie trzeba. Niech Talos macie w swej opiece.
Spójrz tutaj, na trzecią tablicę.
Mhm.
Przepowiednia, która w pierwszej kolejności sprowadziła Akawirczyków do Tamriel w poszukiwaniu smoczego dziecięcia. A oto Akawirczycy ostrza.
Posłuchamy sobie jeszcze.
Łatwo ich poznać po charakterystycznych długich mieczach.
Mhm.
Teraz klęczą. Ich święta misja dobiegła końca, gdyż ostatnie smocze dziecię walczy z Alduinem u końca czasów. Czy ty w ogóle słuchasz, Delfin? Mogłabyś nauczyć się czegoś o naszej historii. Znam te przepowiednie na pamięć. Kiedyś wszystkie ostrza ją znał. Gdy nierząd
Dobra, lecimy stąd w takim razie. Co mam teraz zrobić? Gardło świata. E, więc muszę teraz spotkać się z Arngeirem, czy jakoś trudne imię ma ten siwobrody. Wychodzimy stąd. Tepiemy się w takim razie do wysokiego Hrothgaru. Jezus Maria!
Przecież jak ja bym tu skoczył? Bym przecież zginął. Ui. Dobra, lecimy. Ciśniemy fabułę główną do przodu, póki co. Bo mam ochotę. Halo? No proszę bardzo, złoto. Nie widziałem tego wcześniej. Dobra, wychodzimy. Dobra, tepiemy się w takim razie. Proszę bardzo. E, a, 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 a. Wysoki Hrothgar, tak jest. I idziemy sobie pogadać z mistrzem Argneirem. Argneir, Ar... Jakoś tak. Będziesz tutaj pewnie. O, tak jest.
Niebiosa ponad tobą. Głos w tobie.
Hmm. Muszę nauczyć cię krzyku, który pokonał Alduina.
Skąd o tym wiesz? Kto ci o tym powiedział?
Wiem, ze ściany Alduina.
Ostrza. Oczywiście. Mieszanie się w sprawy, które ledwo rozumieją, to ich specjalność. Ich lekkomyślność i buta nie znają granic. Zawsze próbowali zawrócić smocze dziecięta ze ścieżki mądrości.
Mhm.
Niczego cię nie nauczyliśmy? Godzisz się być narzędziem w rękach ostrz? Pozwalać się wykorzystywać do ich celów?
Hm. Ostrza chcą pokonać Alduina, ty nie?
To, czego chcę, jest nieistotne. Tego krzyku użyto już wcześniej, czyż nie? A znów mamy ten sam problem. Czyżby się okazało, że Alduina nie można pokonać? Ci, którzy obalili go w zamierzchłych czasach, jedynie odwlekli dzień sądu. Jeśli koniec świata ma nastąpić, niech się tak stanie. Niech nastąpi koniec i odrodzenie.
Więc mi nie pomożesz?
Nie, nie teraz. Najpierw musisz powrócić na ścieżkę mądrości.
Hmm.
Do Strunduhul
Co to znaczy na ścieżkę mądrości?
Inwa. Znasz moją odpowiedź. Idź i zastanów się, co zamierzasz.
Co jest?
Czekaj. Wybacz mi. Postąpiłem gwałtownie.
Co jest?
Pozwoliłem, by emocje przysłoniły zdrowy rozsądek. Mistrz Einard przypomniał mi o mym obowiązku.
Mhm.
Decyzja, czy ci pomóc, czy nie, nie należy do mnie.
Więc nauczysz mnie tego krzyku?
Nie, nie nauczę cię tego krzyku, gdyż go nie znam. Zwie się Smokogrzmot, lecz jego słowa mocy nie są nam znane. Nie żal nam tej straty. Dla Smokogrzmotu nie ma miejsca na drodze głosu.
Mhm. Wydawało mi się, że znasz wszystkie słowa mocy.
Ale nie Smokogrzmot. Krzyk ten utracono, nim historia zaczęła swój bieg. Możliwe, że znali go jedynie jego twórcy. Nie ze mną ci jednak o tym rozmawiać.
Mhm. Co takiego złego jest w smokogrzmocie?
Powstał dzięki ludziom żyjącym w czasach niewyobrażalnego okrucieństwa smoczego kultu Alduina. Ich umysły zostały przeżarte nienawiścią wobec smoków. Więc cały swój gniew przelali w ten właśnie krzyk. Gdy poznajesz krzyk, staje się on nieodłączną częścią ciebie. W pewnym sensie to ty stajesz się krzykiem. Jeżeli chcesz poznać ten krzyk, musisz przyjąć całe jego zło.
Mhm. Okej. Jak pokonam Alduina, skoro krzyku już nie ma?
Jedynie Paarthurnax, mistrz naszego zakonu, jest w stanie odpowiedzieć na to pytanie, jeśli zechce.
Okej, kim jest Paarthurnax?
Jest naszym przywódcą. Przewyższa nas w arkanach drogi głosu.
Dlaczego jeszcze nie znam Paarthurnaxa?
Żyje w odosobnieniu na samym szczycie góry. Rzadko z nami rozmawia, a do obcych nie odzywa się nigdy. Stanąć przed nim to wielki zaszczyt.
Jak wejść na szczyt góry, żeby się z nim spotkać?
Jedynie ci, których głos rozbrzmiewa siłą, są w stanie odszukać drogę. Chodź, nauczymy cię krzyku, który wskaże ci drogę do Paarthurnaxa.
Okej. No dobrze, czyli idziemy się uczyć krzyku, który pozwoli nam się dostać do... Kuźwa, zapomniałem. Ech.
Dobra. Nie mogę nic brać. Lecimy w takim razie za nimi. Nauczyć się krzyku, dzięki któremu odnajdziemy drogę do Paarthurnaxa. Czemu nie możemy tak po prostu go odnaleźć? Nie wiem. E, zaraz się przekonamy. Czemu? Nie wiem. Jakaś blokada drogi, nie wiem, trzeba fruwać może. Ty, nie no. Nie wiem, śmieję się. E, zobaczymy. Tylko oczywiście zanim oni dojdą na dziedziniec, to... O! Nawet już doszli. Dobrze. O, ktoś tu jest nawet. Tam jest chyba sam szczyt góry. No. Okej, tutaj idzie. Arngeir. Jakie trudne imię. No dobra, dobra. Uczymy się, uczymy. Oj. O, przepraszam, a mi się ziewa. No, gdzie, gdzie oni idą? O Jezu, aż tam oni idą. Nie, ognisko. O! To ognisko mnie pali. Dobra, to ognisko mnie boli, ale inne ogniska mnie nie bolały. Czy zabolało mnie raz i tyle. Nie wiem.
Droga do Paarthurnaxa wiedzie przez tę bramę. Pokażę ci, w jaki sposób otworzyć drogę.
Mhm.
Lot,
Okej.
ba, gor.
Mhm. Okej. Trzy słowa.
Przekażę ci własne zrozumienie czystych niebios. To ostatni dar, jaki od nas otrzymasz, smocze dziecię. Korzystaj z niego mądrze.
Dobra, smocza dusza jest.
Czyste niebiosa rozwieją mgłę, lecz tylko na pewien czas. Droga do Paarthurnaxa jest usiana niebezpieczeństwami.
Aha.
Nie lekceważ jej trudów. Nie zatrzymuj się, nie trać celu z oczu, a na pewno dotrzesz na szczyt.
Tak jest. Okej. Dobra, e, teraz tak. Magia. Krzyki, krzyki, krzyki.
Czyste niebiosa. Dobra. Czekajcie, bo to mam fajne. Fajne jeszcze mam tutaj te y, krzyki, których... Hmm. Aha, ja mam to R. Dobra. Okej. Odblokujemy sobie już wszystkie krzyki, a co? Co jest? Eter... Wow, ja się robię jakimś duchem wtedy? Czy kiciul? To jest dobre rozbrojenie. Wyrywam broń z ręki wroga. No to jest spowolnienie czasu. No to jest po prostu hit. No jak to użyję... O, mam ulepszone. To na ulepszenia też trzeba wydawać. O ty. O, okej. Okay. No i fajnie. No i mam teraz dużo krzyków. Teraz tak. A nie mogę tam iść. Bo mnie to boli. Dobra. Dobra, zróbmy tak. W takim razie ten krzyk. Czyste niebiosa. Jest. Oj, nie mogę tu wchodzić z powrotem, dobra. No dobrze, że on się szybko odnawia, ten krzyk. Mogę go często używać. Okej, czyli to jest taka trująca mgła. Jak w nią wejdziemy, to dostajemy obrażenia i nas boli wszystko. Koza! Nawet tu jest koza, naprawdę. Te kozy są wszędzie. Pięknie. Dobra, nie wchodzę tu.
O! Easy. Tam się robi mgła, czy jeszcze nie? Jeszcze się nie zrobiła, ale to miało trwać krótko, więc... Więc pewnie zaraz tam się robi z powrotem mgła. Jak on teraz tak stąd zeskoczył, ja pierdzielę. Coś tu jest. Dobra. No, krzykaj. Kurczę, nie, wciskam Z, a mi nie działa. Czemu? Nie wiem. Okej. Znowu koza. Pięknie. I chyba tyle. Tyle chyba, nie? O. No. Dobrze. Uff. Dobra. Słuchajcie, jesteśmy chyba prawie na górze. Więc na samą górę zajdziemy sobie w kolejnym odcinku, bo ten już trwa długo. I spotkamy się z samym mistrzem zakonu Siwobrodych, Paarthurnaxem. Także póki co wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.